O przyszłości drzew na terenie Suwalskiego Parku Krajobrazowego debatowali dziś leśnicy i miłośnicy przyrody. Chodzi o plany wycinki drzew nad jeziorem Hańcza. Zdaniem jej przeciwników takie działania mogą zagrażać przyrodzie i krajobrazowi. W Parku Krajobrazowym spodziewamy się ochrony przyrody i dbania o tereny, które wielu uważa za najpiękniejsze, mówił Wojciech Pająk z grupy Zielone Suwałki.
Niepokoi mnie to, co zobaczyłem na zdjęciach robionych z, z lotu ptaka, z drona, takiej aktywnej gospodarki leśnej prowadzonej na tych terenach, które my, Suwalczanie, jakby uważamy za naprawdę najcenniejsze, czyli okolice jeziora Hańcza. Ta gospodarka leśna, takiego wycinania całymi y, większymi połaciami lasu, no, no ma się nijak do tego, co chcemy chronić. Chcemy dzisiaj z leśnikami porozmawiać o tym, jak oni mogliby prowadzić tę gospodarkę w sposób bardziej zrównoważony i przede wszystkim uwzględniający te panoramy, które my dziś mamy i chcemy chronić.
Jak mówi Wojciech Rodak, nadleśniczy Nadleśnictwa Suwałki, zainteresowanie lasem i działalnością nadleśnictwa wzrosło, a poglądy na temat ich pracy mogą być różne, dlatego są otwarci na dialog i uwagi ze strony społeczeństwa.
W ostatnim czasie zauważamy, że społeczeństwo coraz bardziej interesuje się swoim otoczeniem, w tym też lasami, które zagospodarowujemy. Ja zawsze podkreślam w swojej pracy, że jesteśmy gotowi na dialog, jesteśmy zainteresowani rozmową na temat przyszłego kształtu tego, co w tych lasach robimy, bo te zainteresowanie notujemy od kilku lat, a, a poprzednio można powiedzieć, że przez całe dziesięciolecia to leśnicy pielęgnowali ten las, chronili go i zainteresowanie społeczne było nikłe. Ono jest dzisiaj inne, bo inne jest spojrzenie społeczeństwa i o tym trzeba rozmawiać, szanując to, co się osiągnęło, ale bardzo ważne jest, żebyśmy potrafili się porozumieć co do przyszłego kształtu, co do tej wizji, co mamy osiągnąć za lat kilkadziesiąt.
Przeciwnicy wycinki zbierają podpisy pod petycją w tej sprawie. Sprzeciw wobec wycinki wyraziło dotychczas ponad tysiąc trzysta osób.